W Polsce, jeżeli chodzi o miłość, to mamy biedę. Jedno słowo na tak wiele różnych zjawisk. A w Grece? Proszę, aż cztery. Porozmawiajmy o jednym z nich. Słowo eros nie pojawia się w Nowym Testamencie. Natomiast w Nowym Testamencie pojawiają się trzy inne określenia miłości i one zasadniczo mają dobrą prasę. Agape i filia to słowa, o których powiedziano bardzo wiele i zasadniczo dobrze. Co więcej, słowem agape Bóg przedstawił się przez list świętego Jana. Tam jest powiedziane, Bóg jest miłością, Bóg jest agape. Natomiast jeżeli chodzi o eros, to sprawa jest bardziej skomplikowana. W polszczyźnie nie kojarzy się zbyt dobrze. Ma w sobie coś takiego obskurnego. Trochę jak sklep erotyczny z przejścia podziemnego na dworcu. A jak jest w Grece? W greckim słowniku eros ma dwa znaczenia. Jedno bardziej pierwotne, używane przez Homera, w którym eros to pragnienie tego, czego się nie ma, i drugie, późniejsze, w którym eros to miłość i imię Boga. I ta podwójność w znaczeniu słowa eros odbija się też w podwójności wierzeń starożytnych Greków, bo mamy dwóch erosów. Mamy Erosa, którego możemy utożsamić z łacińskim amorem, czyli chłopczyka ze skrzydłami i łukiem, który jest dość psotny, figlarny i przy pomocy swoich strzał popycha rozsądnych ludzi w objęcia miłości, także popełniają nieprzewidywalne czyny. I drugi Eros, bardziej pierwotny, taki Eros, którego opisał Hezjod w Teogonii, który sprawia, że po prostu rzeczy się dzieją, że łączą się ze sobą ludzie, ale też, że kwitną kwiaty, piętrzą się góry, że wstaje słońce. Bóg wprawdzie nie przedstawił nam się jako Eros, tylko jako Agape, ale zobaczmy, czego Eros może nas nauczyć. Więc Eros nie jest Bogiem, ale jest na służbie u Boga, jest przez Boga chciany, więc jako taki może do Boga prowadzić. Co to dla nas znaczy? To znaczy, że seksualność jest chciana przez Boga i może do Niego prowadzić, może być drogą do Niego, pod warunkiem tylko, że jest ściśle związana ze swoim źródłem, Bogiem, który jest agape, czyli miłością czułą, współczującą i troskliwą. Po drugie, Nasze pragnienia, małe erosy, nie są bogami, nie są Bogiem, ale pochodzą od Boga, więc mogą do Niego prowadzić. Bo tak jak słońce, jego wschody i zachody, krążenie gwiazd, chmury, które przemieszczają się na niebie są dobre i chciane od Boga, tak nasze pragnienia są przez Boga chciane i do Niego prowadzą. W końcu Grecy mieli rację, że miłość spaja i podtrzymuje świat, ale nie mieli racji w tym, że jest to bezosobowa siła. Miłość, którą my znamy, która jest spoiwem świata, to miłość agape, miłość, która jest osobą i ta miłość, co więcej, wcieliła się i przyszła na świat jako Jezus Chrystus, osoba, która jest całkowicie skupiona na nas. I ta miłość jest pełna czułości i troski dla nas.